Po odzyskaniu przez Wałbrzych praw grodzkich rozwiązana została Rada Powiatu Wałbrzyskiego i Zarząd Powiatu. Obecnie jednoosobowo funkcję organów powiatu pełni Józef Piksa, a nowe wybory zostały ogłoszone na dzień 24 marca 2013 roku. Wydaje się, że w sprawie przedterminowych wyborów do Rady Powiatu Wałbrzyskiego wszystko zostało już przygotowane i zapięte na ostatni guzik. Do wyborów zgłosiły się już komitety wyborcze, które walczyć będą o głosy wyborców powiatu wałbrzyskiego i 17 mandatów radnych. Wśród komitetów znalazły się Komitet Wyborczy Ruchu Palikota, Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Powiat, Komitet Wyborczy Wyborców Obywatelskie Porozumienie Samorządowe, Komitet Wyborczy Wyborców Prawo i Samorządność, Komitet Wyborczy Wyborców Przyjazny Powiat, Komitet Wyborczy Wyborców Razem dla Powiatu oraz Komitet Wyborczy Wyborców Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa. Teraz wszystkie komitety mają czas do 22 lutego 2013 roku, aby zgłosić swoje listy z kandydatami na radnych. Podział mandatów w nowej Radzie Powiatu Wałbrzyskiego jest następujący. Okręg wyborczy nr 1 Boguszów-Gorce 5 mandatów, Okręg wyborczy nr 2 Jedlina Zdrój Walim Głuszyca 6 mandatów, Okręg wyborczy nr 3 Mieroszów Czarny Bór 3 mandaty, Okręg wyborczy nr 4 Szczawno-Zdrój Stare Bogaczowice również 3 mandaty. Siedziba Powiatowej Komisji Wyborczej mieści się w Wałbrzychu przy Alei Wyzwolenia 24, sala nr 206, drugie piętro. Komisja Wyborcza już została wybrana przez komisarza wyborczego. Skład Powiatowej Komisji Wyborczej w Wałbrzychu to sędzia Sądu Rejonowego w Wałbrzychu Sebastian Kowalski, Zofia Jadwiga Trzcińska-Ciesielska, Szczawno-Zdrój, Grażyna Krystyna Pazik, Boguszów-Gorce, Robert Paweł Pieńkoś, Szczawno-Zdrój, Katarzyna Biziewska, Jedlina-Zdrój, Janina Błażuk, Boguszów-Gorce oraz Anna Magdalena Dżygała, Wojciechowska, Głuszyca Górna. Już niebawem mieszkańcy powiatu dowiedzą się, kto będzie ubiegał się o ich głosy i w konsekwencji kto te głosy w przedterminowych wyborach otrzyma.